Cześć! Nowy format odcinków? Tak, muszą być trochę dłuższe, więc od teraz odcinki będą trwały trochę dłużej. Znowu jesteśmy na naszym pięknym minecraftowym świecie i już widzę pewnego pana, który się tu nie dostanie. Ale wciąż nie mamy, jak się okazało, zapomniałem w ogóle, bo trzeba w tej grze kopać. To jest w końcu Mine and Craft, więc wbijemy szybko pod ziemię i się zakopiemy. Tak, to jest lepsza forma, nowy format, prawda? Jesteśmy teraz bezpieczni i będziemy mieli dużo cobblestone, który służy do wykonania tak zwanego pieca. Więc będziemy się kopać w dół. Bo na dole oczywiście jest więcej surowców i nie chcę tego. <laughs> No, trochę ciemno, nieprawda? Wiem, jak temu zaradzić. Węgla nie znaleźliśmy. Ale od czego, prawda, służą piece? Jeszcze jeden crafting sobie zrobimy. Albo nie, dobra. Nie będziemy siedzieć jak lamusy w kopalni. Na speedzie do naszego domku. O nie, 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 nie. Ha, lamus. Zrobimy sobie taktyczny piec. Cyk. I przepalimy drewno. Aha. Dobra. Ja się potworów nie boję. Dobra, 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 dobra. Siu, siu. Ale ich ominął. Nie. Dobra. Ja ginę. Dobra. I przepalimy w naszym piecu drewno. O, jak jasno. Czyż to nie jest piękne? Właśnie. A, tu jest nasz zombie i pająk. <laughs> Pająki mogą się spinać. Zapomniałem o tym przy konstrukcji domu. Ale dobra. To, co potrzebujemy, to jest węgiel. Tak. Teraz możemy rozświetlić naszą bazę, nasze wybrzeże, naszą kopalnię. O, <laughs> brakło mi. O nie. Teraz jesteśmy w tak zwanej ciemnej D. O nie. Nie, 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 nie. To już na tyle tego odcinka. Mam nadzieję, że dłuższy się bardziej spodobał. Cześć!